Przebudziwszy się, Bogdana odruchowo przeżegnała czerwony kąt. Jej poranek zaczynał się od ciepłego, korzennego zapachu suszonego tymianku, którym przesiąkły sosnowe bejl starej myśliwskiej chaty. Zjadła i ubrała się. Chwyciwszy solidny prezentowy plecak, nóż w skórzanej pochwie i małą siekierkę, Bogdana wyszła z chaty. Na słupie niedaleko wejścia do jej kryjówki niczym talizman wisiały stare jelenie rogi, dawny trofeum myśliwskie jej ojca. Poranna mgła snuła się po mokrej ziemi. No co? Obroń! Bogdana dotknęła rogów. Pilnuj domu, dopóki mnie nie będzie, a ja dziś idę na bagno po złoty korzeń. Zielarka ruszyła w drogę i od razu zagłębiła się w las. Szła, co chwilę pochylając się i zbierając mijane zioła. Jej celem była podmokła nizina, gdzie, jak wiedziała, rosła różeń głuchy, czyli różeniec górski. Po pewnym czasie zauważyła, że wokół zrobiło się nienaturalnie cicho. Ptaki ucichły, gęsta mgła spływała w dolinę. Ale cisza, matko tajgi, wyszeptała Bogdana. Wyjęła z kieszeni kompas i sprawdziła kierunek. Wtedy poczuła obcy, lekko drażniący zapach. Zmarszczyła brwi. Spalenizna, coś gryzącego. Wkrótce przez mgłę zaczęła przebijać się ciemna, budząca strach sylwetka. To był niewielki, dwumiejscowy helikopter, w połowie zanurzony w bagnistej topieli. Kabina była powyginana. Szyba zabrudzona błotem i mułem, połamane łopaty wystawały w różne strony. Dziewczyna ostrożnie zbliżyła się do maszyny. Kilkoma rozpaczliwymi uderzeniami siekierki rozerwała zardzewiałe zawiasy. Bogdana odciągnęła drzwi. W otwartym prześwicie zobaczyła młodego mężczyznę nieprzytomnego. Był ubrany po miejsku, lekka wiatrówka, koszula, ciemne dżinsy. Jego lewa ręka była nienaturalnie wygięta. Bogdana szybko oceniła sytuację. Helikopter powoli tonął, a gęsta maź niebezpiecznie podchodziła pod krawędź kabiny. Wiedziała, gdyby przyszła tu jutro, nie znalazłaby już niczego. Szczęściarzu, chodź tu do mnie, mamrotała, podciągając nieszczęśnika bliżej. Wyciągnięcie pilota było trudne. Ułożyła go na twardym skrawku ziemi, ścięła dwie mocne żerdzie i, używając kurtki oraz brezentowego płaszcza z plecaka jako posłania, zrobiła prowizoryczne nosidło. Z trudem zarzuciła ciało na sanie i zaczęła długą, wyczerpującą drogę powrotną, świadoma, że jest dla tego człowieka jedyną nadzieją. Ciągnęła go, często zatrzymując się i ciężko oddychając. Do wieczora dociągnęła go do chaty. Noc była ciężka, pełna jęków i gorzkiego zapachu intensywnych ziół. Dziewczyna ostrożnie, po kropli, podawała rannemu wywar z kory wierzby na ból i gorączkę.
Mężczyzna był w głębokim letargu, ale odruchowo przełykał płyn. Zielarka uformowała z wierzbowych prętów szynę, unieruchomiła złamaną rękę, przykładając roztarty żywokost. Liczne stłuczenia żeber i silne wstrząśnienie mózgu wywołały wysoką temperaturę. Bogdana walczyła z gorączką kompresami. Dopiero nad ranem, gdy gorączka opadła, przysiadła przy piecu i przymknęła oczy. Kiedy pilot się obudził, było widać, że desperacko próbuje zrozumieć, gdzie jest. Leż spokojnie, Roman, powiedziała kojącym głosem, podając świeży wywar. Znalazła jego licencję pilota, gdy zdejmowała zabrudzoną wodą odzież. Nazywam się Bogdana. Muszą mnie szukać, muszę zawiadomić, wychrypiał błagalnie. Spróbował się podnieść, ale ból natychmiast go złamał. Tu nie ma zasięgu, a do najbliższej osady dzień drogi, odpowiedziała spokojnie. Masz złamanie i chyba wstrząs. Nie dojdziesz. Byli odcięci od świata. Bogdana widziała jego strach, widziała, jak słabnie, lecz wiedziała, tutaj jest bezpieczny. A jego niepokój z czasem ustępował pokorze. Następne tygodnie były pełne troski. Bogdana, nucąc przeciągłe pieśni matki, leczyła niespodziewanego gościa, a on, nieświadomie, koił jej samotność. Przygotowywała sycącą strawę i czuła ciepło w sercu, widząc wdzięczność w jego oczach. Czasem zauważała, jak na nią patrzy, i sprawiało jej to cichą radość. Muszę ci ciążyć, powiedział pewnego razu skruszony. Dziewczyna roześmiała się. Ciężkiej pracy się nie boję, Romku. Nie wygaduj głupstw. Twoje zadanie to słuchać mnie, żeby szybciej stanąć na nogi. Starała się unikać zbędnych dotknięć, lecz gdy ich oczy się spotykały, czuła, jak mięknie. Pewnego dnia, gdy poprawiała mu szynę, nachyliła się bardzo blisko. Roman, wstrzymując oddech, dotknął jej policzka zdrową ręką. Masz niezwykły dar, wyszeptał. Jakbyś zdejmowała ból. Bogdana szybko się odsunęła, czując, jak policzki płoną. Jestem zielarką. Matka mnie nauczyła, odparła chłodno, choć w środku drgnęło coś dawno uśpionego. Czas mijał, a jego młode, silne ciało wracało do formy. Ręka zrastała się dobrze, siniaki znikały. Jej zapasy jednak malały, więc musiała wyruszyć do pobliskiej osady górników. Jutro rano wychodzę na 2 dni, powiedziała, pakując plecak. Roman patrzył na nią, mrugając. Dokąd? Serce Bogdany ścisnęło się od dziwnej, nowej tęsknoty. Do wioski. Kończy się sól, zapałki, gazowa. Tobie wszystko zostawiam. Nie martw się. Wyszła przed świtem. Droga była długa, a myśli zatopione w praktycznych rachubach. Czy starczy pieniędzy ze sprzedaży ziół na miesięczny zapas? W sklepie za ladą stała pulchna, rumiana świetka, miejscowa plotkara.
O, Danusia! Wreszcie! Już się martwiłam. Co dobrego przyniosłaś? Bogdana wyłożyła towar i recytowała listę zakupów. Świetka brzęczała kluczami i paplała. Ale tu u nas plotki. Pewnie w twojej głuszy nie słyszałaś. Poszukiwania dopiero co przerwali. Bogdana drgnęła. Jakie poszukiwania? No helikoptera. Zaginął 1,5 miesiąca temu. Bogdana poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Właściciel ogłosił nagrodę. Jego siostrzeniec nim leciał. Ten bogacz, Paluszkin. Ten sam, co przejął tartak twojego ojca. Dalsze słowa Świetki zniknęły w mgle. W głowie Bogdani brzmiało tylko jedno. Roman. Siostrzeniec Paluszkina. Rodzina człowieka, przez którego straciła ojca i dom. Wspomnienia wróciły. Matka dogorywająca, bezsilność ojca, bankructwo, przeprowadzka do myśliwskiej chaty, a potem zaginięcie ojca w bagnach. Cała czułość, którą zaczęła żywić do Romana, zmieniła się w piekące poczucie zdrady. Zobaczyła jego drogie zegarki, szlachetne rysy. Teraz budziły tylko żal. Wieczorem wzięła wynajęty pokój nad sklepem. Po raz pierwszy nie czuła spokoju. Drżącymi palcami włączyła telefon. Słaby sygnał. Wpisała Grigorij Paluszkin. Pojawiły się zdjęcia bogacza. Uśmiechnięty, pewny siebie, inwestor, filantrop. Przypomniała sobie, jak ojciec tracił wszystko. Wszystko przez niego. Tak wierzyła całe życie. Wyszukała coś o Romanie. Młody, zdolny, następca imperium Paluszkinów. Oczywiście. A ja głupia. Drżałam nad nim jak nad złotnikiem, szeptała, obejmując kolana. Nie mogła spać. Ale on nie jest winny. To nie jego grzechy. Serce mówiło jedno, rozum drugie. Jej upór, dotąd niezawodny, teraz nie dawał rozwiązania. Rano wróciła do chaty. Roman ucieszył się, ale Bogdana nie mogła patrzeć mu w oczy. Następne dni były dla niej torturą. Leczyła go nadal, ale chłodno, rzeczowo. On widział jej dystans, nie rozumiał. Wreszcie powiedziała: Jutro idziemy. Zaprowadzę cię do osady. Roman aż upuścił łyżkę. Co się stało? Ty nie jesteś taka jak wcześniej. Milczała. Rano dała mu zapas jedzenia i wyruszyli. Na skraju osady zatrzymała się. Dalej idziesz sam. Wyciągnęła woreczek z ziołami. To amielyt. Noś przy sobie. Pij, gdy osłabniesz. A ty? Wyszeptał. Moje miejsce tutaj. Żegnaj. Nie odwróciła się. Dopiero po chwili oparła się o drzewo, czując pustkę. Minęło 5 miesięcy.
Wiosna zaczynała budzić świat. Weszła do sklepu. Przy ladzie stał wysoki, znajomy mężczyzna. Roman. Odwrócił się gwałtownie. Bogdana! Wykrzyknął z taką ulgą, że serce jej zmiękło. Podszedł, lecz zatrzymał się krok przed nią. Pamiętał jej chłód. Miejscowi mówili, że dziś powinnaś przyjść. Czekałem. Jak ręka? Zapytała cicho. Twoje zioła zdziałały cud. Ale tęskniłem za tobą strasznie. Rumieniec zalał jej policzki. Usiedli na ławce przed sklepem. Po co mnie szukałeś? Bo... Zawahał się, pamiętasz tamten woreczek z ziołami? Dałem je mojemu wujowi. Bardzo cierpiał. Lekarze nie pomagali. A te zioła pomogły. To cud. Bogdana zesztywniała. Wysłał mnie po ciebie. Chcę cię osobiście podziękować. Chcę zamówić więcej. Nazwisko Paluszkin uderzyło w nią jak topór. Znów niechcący pomogłam wrogowi, pomyślała gorzko. On bardzo źle się czuje. I wtedy zrodziła się myśl. Teraz jego życie należy do mnie. Mogę zakończyć to, co zniszczyło moją rodzinę. Pojadę, powiedziała lodowatym głosem. Droga prowadziła na betonową płytę lądowiska. Stał tam elegancki, błyszczący helikopter. Polecieli. Gdy wylądowali przed ogromną rezydencją, Roman tylko powiedział: Moja jaskinia. W środku panowała nerwowa cisza. Roman zaprowadził ją do sypialni chorego. Stary bogacz ledwo otworzył oczy. Dużo o tobie słyszałem, wyszeptał. Dziękuję za uratowanie Romana. Przygotuję odwar, powiedziała chłodno. Potrzebuję kuchni. Na kuchennym stole stały dwie filiżanki. W jednej leczniczy, jasny wywar. W drugiej ciemna mikstura z wolno działającą trucizną. Zabiorę ci spokój. Zakończę twoje życie tak, jak ty zakończyłeś życie mojego ojca. Wróciła do sypialni. Podniosła filiżankę z trucizną. Gdy nachyliła się nad starcem, zapytała. Pamięta pan mojego ojca? Dmitrij Kriestów. Stary drgnął. Oczywiście. Dumny, dobry człowiek. Przyszedł do mnie, gdy jego żona umierała. Potrzebował pieniędzy natychmiast. Byłem jedynym, który mógł tak szybko odkupić jego tartak. To była jego jedyna nadzieja na ratunek. Świat Bogdani runął. Ojciec nie został pokrzywdzony. Ojciec poświęcił wszystko z miłości. Paluszkin nie ukradł. Pomógł. Filiżanka wypadła jej z rąk, roztrzaskując się o marmur. Bogdana osunęła się na kolana, zasłaniając twarz. To nie może być prawdą, łkała. Roman podbiegł, objął ją i trzymał mocno. Stary spojrzał na nich z cichym współczuciem.
Roman, wyszeptał, przynieś z archiwum kontrakt z Krystowem. Ona musi go zobaczyć. Dokument potwierdzał wszystko. Uczciwą transakcję. Desperacką próbę ojca ratowania żony. Bogdana otarła łzy i wróciła do kuchni. Tym razem przyniosła prawdziwy, leczniczy odwar. To złagodzi ból, powiedziała. Została na tydzień. Stary mężczyzna dochodził do siebie. Odzyskał głos, siły. Widzę, jak na siebie patrzycie, rzekł pewnego ranka. A ja daję wam swoje błogosławieństwo i pomogę wam spełnić marzenie. Bogdana spojrzała na Romana. W jego oczach było to samo. Miłość. Z czasem bogacz sfinansował budowę Centrum Medycyny Naturalnej. Roman został dyrektorem, a Bogdana główną specjalistką. Ziemia, którą kiedyś uważała za przeklętą, stała się ich wspólnym domem. Bogdana w końcu odnalazła swoje miejsce i swoją miłość. A niesprawiedliwość, która ją dręczyła, okazała się wielkim, tragicznym nieporozumieniem i pięknym testamentem odwagi jej ojca. A wy napiszcie, czy spodobała wam się ta historia i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Już za kilka dni pojawi się tu nowa opowieść. Nie przegapcie!